Temu mojemu bukowi to się chyba tylko udało, bo zostawili go na nasiona, żeby rodził następne nasiona, następne drzewka, a później przyjdzie człowiek i wszystko zetnie. To już nie to samo miejsce. Zbezcześcili mojego świętego buka. Biedny, samotny stoi. A wokół śmierć i zniszczenie.
Nawet małe dęby wycięli.
No widzisz, nawet małe dęby wycięli. Wszystko, jak szli, tak nie siali zniszczenie, śmierć i zgrozę. O Boże, płakać mi się chce.
Bo mały dąb.
Spójrzcie, nawet nie mam za bardzo jak podejść do tego mojego buka i przytulić się do jego kory, bo tam pełno jest gałęzi. Nawet nie mam jak go przytulić i pocieszyć.
Teraz to wszystko mnie.
Biedny buk. Świadek tragedii lasu. Nawet młode dęby, no młode, stuletnie, dla nich to dopiero jest początek życia. No ale człowiekowi się przyda. Do kominka albo na nowe meble do kuchni. A to mój buk. Nie mogę po prostu odżałować jego. Co z tego, że został, jak jest po prostu już smutnym drzewem, świadkiem tragedii swoich współbratymców. Ostatni rzut oka na to miejsce, które kiedyś było pięknym lasem, a teraz zostało tak przerzedzone przez człowieka. Ja rozumiem, że człowiek ponoć jest panem tej ziemi, ale jeżeli nie będziemy szanować przyrody, to po nas też nic nie zostanie, tylko zniszczenie. Dziś mamy piętnastego sierpnia, święto Matki Boskiej Zielnej, słowiańskie święto bogini Mokoszy, gdzie czcimy i wychwalamy Matkę Ziemię i dziękujemy jej za jej dary. Ale gdy widzę tak, takie pogorzelisko, to zastanawiam się, czy człowiek jest potrzebny na tej ziemi.
Pozdrawiam Was, kochani, zostawiam Was z tym widokiem smutnym i z refleksją. Trzymajcie się, papa. A tu dla równowagi mamy kilka olch, które powalił wiatr kilka miesięcy temu, gdy były takie wichury. I te olchy leżą na drodze. Jedna tam, na równoległej drodze, a tutaj trzy, cztery, pięć powaliło się tutaj na tej drodze. Tu była kiedyś droga, teraz chodzimy tutaj tak bokiem na spacery i jakoś tych drzew nikt nie usuwa i ich nie interesuje. Czyżby olcha nie nadawała się zbytnio ee,
Na meble.
na meble? Nie wiem na co jeszcze. Ale zamiast usunąć te drzewa i zebrać z, z drogi, żeby ludzie mieli przejście, no to nie, lepiej wycinać nowe. Przykre. Nie widzę w tym żadnej logiki.